Panorama, dobry wieczór Państwu. Witamy w pierwszej panoramie nadawanej o godzinie osiemnastej. Od dziś będzie to nasza stała pora. A oto informacje dnia w skrócie. Wichura, która przez kilka dni dezorganizowała życie w Hiszpanii, Francji i Niemczech, dotarła do Polski, ale już nieco osłabiona. Na Okęciu śpiewem i wiwatami powitano wracającą z zimowych igrzysk Justynę Kowalczyk, Złotą Justynę. Ministerstwo Środowiska za dziewięć milionów złotych rozpoczyna kampanię przeciwko nieekologicznemu życiu, które jego zdaniem jest grzechem. Wichura, która dotarła do nas z zachodniej Europy, nie wyrządza wprawdzie tak wielkich szkód jak we Francji czy Niemczech, ale mimo wszystko daje się we znaki. Najbliższe godziny mogą być naprawdę trudne. Szybko topnieje śnieg i wody mogą wystąpić z brzegów. W podwarszawskich Markach władze rozważają ewakuację mieszkańców najbardziej zagrożonych domów. Na miejscu jest Magdalena Gwóźdź.
Niestety jest przed czym ostrzegać, bo tu w podwarszawskich Markach podtopienie.